Witam w kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o cykl perfumy dla początkujących. Przypominam, jest playlista na moim kanale poświęcona temu tematowi. Porusza ona różne zagadnienia, takie właśnie na początek naszego obcowania w świecie perfum, wyjaśnienie różnych terminów, nieterminów, różnych sytuacji, zjawisk itd. Także można oczywiście sobie wrócić do tej playlisty, to też nie jest tak, że ta seria jest tylko dla osób początkujących. Czasami pewne informacje mogą się przydać i osobom, które już długo, że tak powiem, w świecie perfumowym sobie funkcjonują. Chciałabym nagrać dzisiaj 2 albo 3 odcinki tego cyklu, czyli w sumie reaktywować tę serię, dlatego że pewne kwestie obiecałam nagrać i chciałabym to zrealizować dzisiaj w tym momencie, kiedy mam czas, ponieważ nie wiem, kiedy będzie kolejna okazja, żeby coś takiego nagrać. Przypuszczam, że dopiero pewnie końcem czerwca. Także chciałabym to zrealizować, żeby po prostu mi to nie umknęło. I w tym odcinku chciałabym poruszyć kwestię takich pojęć jak odpowiednik, jak klon, jak bliźniak, bliźniaczy klimat oraz podróbka. Te pojęcia są często używane tożsamo, natomiast one tożsame nie są. One znaczą kompletnie co innego. Jedne są bardziej pozytywne, drugie mniej. I chciałabym po prostu wyjaśnić różnicę między tymi pojęciami, żeby po prostu każdy używał ich w adekwatny sposób i żeby nie dochodziło do nieporozumień, że jakiś zapach, jakąś markę, która na przykład jest marką udaną, nazywamy odpowiednikami. I jeszcze jest coś takiego jak inspiracja zapachowa, inspirowanie się jakąś marką i zaraz powiem, pod które pojęcie to najlepiej by było zaklasyfikować. Jeżeli chodzi o odpowiedniki, więc wydaje mi się, że nadal to funkcjonuje. Ja to kojarzę z dawnych lat. Bywały w centrach handlowych takie stoiska w rodzaju wysp, chociaż nie tylko w centrach handlowych, czasami w jakimś domu towarowym. Pamiętam, we Wrocławiu było coś takiego. Nawet pamiętam chyba nazwę jednej z takich rozlewni, to było chyba Tanylis. I oczywiście te rozlewnie mają listy zapachów, one mają jakieś chyba numerki, ale mają też obok nazwy i wręcz wprowadzanie klientów w błąd, że to są po prostu te same zapachy, oryginały, tylko z tej samej fabryki, tylko po prostu bez tego flakonu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to nieprawda, zapachy są inne, różnią się. Często jest tak, że dana seria odpowiedników ma taką wspólną nutę charakterystyczną dla danej po prostu marki odpowiedników i one są zbliżone, natomiast w ogólnym rozrachunku osoba, która używa danego zapachu, na pewno rozpozna, wyczuje różnicę. Te zapachy są często bardziej płaskie, mają jakieś takie nieprzyjemne czasami nuty, mają taką tandetną często bazę, także to nie jest tak, że to tylko kwestia nie płacimy za flakon i dlatego dużo niższa cena. Także są to po prostu odpowiedniki, jest to udawanie oryginału, nawet wprowadzanie klienta w błąd, że jest to oryginał, także jest to zjawisko, które zdecydowanie się potępia. Inna sprawa to podróbki. To już w ogóle sytuacja, gdzie mamy tak naprawdę podrobiony zapach, na przykład W doskonale idealnym flakonie, w sensie to może być oryginalny flakon i napełniony po wykorzystaniu podróbką, albo doskonale podrobiony, albo gorzej podrobiony, czasami identyczna nazwa, czasami jakieś tam mikroróżnice w nazwie, jakieś tam różnice w napisach i tak dalej. Oczywiście w estetyce, w wykonaniu flakonu też mogą być różnice, ale czasami mamy do czynienia, że podrobiony jest tylko zapach, flakon jest oryginalny. Także warto generalnie mieć to na uwadze. Są to zapachy, które sugerują nawet czasami cenowo, że jest to oryginał. I po prostu nawet na Allegro jest multum takich podróbek, czyli człowiek myśli, że kupuje prawdziwy oryginał, płaci nawet kwotę jak za oryginał, a po prostu dostanie chamską podróbkę. Powiem tak, generalnie ja wychodzę z założenia, że lepiej po prostu kupować u sprawdzonych sprzedawców, jeżeli chodzi o Allegro, polecanych na forach perfumowych, bądź od perfumoholików sprawdzonych właśnie z forum perfumowego, albo właśnie sprawdzone online perfumerie typu El Nino, Proste Zakupy, nie wiem, Pachnidełko, po prostu jest lista sprawdzonych, są też na moim kanale filmiki i wtedy unikniemy sytuacji, że faktycznie trafimy na podróbkę. Natomiast kupując od osoby niepewnej, ja nie mówię, że ta osoba musi sprzedawać podróbki, ale po prostu jest już po prostu, mamy ryzyko. Ja kiedyś tak zaryzykowałam i już potem nie ryzykowałam, zaryzykowałam tak sprzedawcą, który miał pozytywne opinie i miał takie raczej mniej znane zapachy i zakupiłam, pamiętam, Masaki Fluo. Przyszło w identycznym jak mój flakonie, po prostu totalnie na pewno oryginalny flakon, tylko napełniony podróbką. Niestety podróbkowicze potrafią napełniać oryginalne flakony podróbkowym płynem, który w ogóle nie przypominał Masaki Fluo, pachniał ordynarnie tanio, po prostu jak tak przysłowiowe z bazaru. Także niestety musiałam sytuację oczywiście zakończyć w taki sposób, że odesłać, żądać zwrotu pieniędzy i tak dalej. Zresztą na szczęście nie było problemu, sprzedawca oddał. Niemniej jednak dalej nie rozumiem, czemu w sytuacji takich zgłoszenia takich spraw, czemu dalej takie osoby mogą sobie funkcjonować na Allegro i sprzedawać i być może po prostu kogoś innego oszukać i ta osoba się, nie wiem, nie zorientuje albo nie będzie chciała się bawić w odkręcanie. Także generalnie niestety kompletnie mi się to nie podoba, że na przykład na Allegro, ja akurat nie wystawiam nic na Allegro, ale z tego co wiem, bo żaliły się różne osoby z forum perfumowego, są blokowane oferty właśnie na przykład odlewek, chociaż niektóre widzę, że są, więc nie wiem, na jakiej to zasadzie blokowane, a na przykład podróbki sobie pięknie wiszą i nikt z tym porządku nie robi. Zresztą wiele osób pisało, że zgłasza takie sprawy do Allegro, że to jest ewidentna podróbka, ale po prostu Allegro ma to gdzieś, bo jest to na przykład sprzedawca, który, nie wiem, jakiś będzie odprowadzał, może dużo sprzedaje, chociaż sprzedaje podróbki, nie wiem.
Więc to jest podróbka. Wcześniej wspominałam o odpowiedniku. I to są sytuacje naganne, natomiast mamy jeszcze coś takiego jak bliźniacze klimaty, bliźniak oraz klon. I teraz inspiracje. Więc powiem tak, że coś jest zbliżone, że coś jest w bliźniaczym klimacie, że nawet sam perfumiarz robi podobne klimaty dla różnych marek. To już jest troszeczkę inne zjawisko, może mniej negatywne. Natomiast powoduje jakąś taką też wtórność, ale po prostu już powstało tak wiele zapachów, że tak naprawdę potem coraz ciężej po prostu zrobić coś kompletnie niepodobnego do niczego. Natomiast są zapachy bardziej bądź mniej podobne i możemy jakby grupować je w bliźniacze klimaty i na przykład je proponować osobom, które lubią dany zapach. Jedne zapachy są bardziej podobne, bardziej bliźniacze, inne mniej. Więc to tak wygląda. Czasami oczywiście jest to zjawisko fajne, bo możemy dostać dobry zapach w podobnym klimacie dla miłośnika danego zapachu, ale na przykład dużo lepszej cenie, albo czasami te bliźniacze klimaty powstają później, potrafią być nawet lepsze, doskonalsze, trwalsze, lepsze parametry. Natomiast to nie są sytuacje te wcześniejsze, bo tutaj mówimy o zapachach dobrych, jakościowo, gdzie to wszystko ładnie wybrzmiewa, a nie o zapachach. Boże, jak mi te włosy <laughs> lecą i przeszkadzają, może tak. Więc powinnam sobie czymś podpinać, bo zasłania mi oko i mnie to już denerwuje. Natomiast inspiracja to są też bliźniacze klimaty, ale już takie bardzo, że tak powiem, ukierunkowane. Inspiracja jakąś marką, czyli ukierunkowane na przykład na daną markę, typu Just Jack ukierunkowane na zapachy Toma Forda, czy Jenny Glow ukierunkowane na zapachy Jo Malone, czy też marki, które ukierunkowały się po prostu na różne dzieła popularne mainstreamu. To już troszeczkę inna sytuacja. Natomiast póki sama marka jakby nie powoduje czegoś takiego jak w odpowiednikach, że sugeruje, że to jest to jak to, to nie możemy mówić, że to są odpowiedniki i tak dalej. Po prostu później sami perfumoholicy robią takie zestawienia, że coś im przypomina. Oczywiście inspiracja w przypadku Jenny Glow czy Jack jest ogromna, ponieważ jest to ukierunkowanie chociażby pod kątem nazw. Natomiast nie można też rzec, że nazwy, zresztą te nazwy pozmieniano w przypadku Jenny Glow, że te nazwy w przypadku Jo Malone i właśnie inspiracji przy Jenny Glow po prostu są jakieś odkrywcze. To były tak naprawdę w większości nazwy po prostu, które miały jakiś motyw, nutę w nazwie, natomiast faktycznie zbieżność tak dużej ilości zapachów może budzić takie skojarzenia, że właśnie no i tak prawdopodobnie było. Natomiast problem pojawia się taki, że w przypadku tych marek inspirowanych, to już mówimy czasami o właśnie tym pojęciu klon, czyli marki, które chcą jakby klonować jakieś zapachy, same nie twierdząc, że to jest ten zapach, czyli nie twierdzą, nie udają, nie robią tego samego flakonu, nie dają, no po prostu nie twierdzą, że są Jo Malone na przykład w innym flakonie albo wręcz identyczny flakon robią, czyli nie możemy mówić, że to są odpowiedniki czy podróbki. Natomiast po prostu perfumoholicy później sami takie listy tworzą. To jest bardziej tak zjawisko klona zapachowego. Zresztą to tak funkcjonuje na forach perfumowych, że mówi się, że na przykład ten zapach Armaf to klon tego i tego zapachu na przykład, nie wiem, niszowego. Powiem tak, ciężko oceniać niektóre z tych zjawisk. Niektóre zjawiska są ewidentnie negatywne, niektóre są takie troszeczkę mieszane, dlatego że sami perfumiarze, i to również bardzo dobrze, to Kurdiżą, sami robią dla różnych marek bliźniacze klimaty, więc możemy powiedzieć, że sami sobie robią klony, sami się inspirują, sami sobą, wszystko robi się wokół jednego, tak żeby powiem, wspólnego motywu i że to się zahacza już trochę może o wtórność, nudność. Także jeżeli sami to robią, czy to jest generalnie bardzo złe zjawisko? Chcą może pokazać na przykład Kurdiżą w świecie mainstreamowym typu marka Burberry, właśnie pokazać swój klimat Baccaratu, że potem ktoś, komuś się spodoba Burberry Her, zaciekawi się, cóż to był za zapach, cóż to jest za zapach Baccarat. Mi trochę przeszkadza, szczerze mówiąc, bo wydaje mi się, że im więcej takich klonów się potem robi, to trochę po prostu zatraca się wartość tego pierwowzoru. Co nie znaczy, że te klony są złymi zapachami, mogą być naprawdę doskonale zrobione, tylko po prostu zbyt dużo podobnych klimatów i to mi trochę przeszkadza. Natomiast niestety zjawisko wtórności jest coraz częstsze i tak naprawdę nic nie gwarantuje oryginalności, nie gwarantuje tego cena, nie gwarantuje tego kwestia, że to zapach niszowy, nie gwarantuje tego nawet perfumiarz. Tak naprawdę nic generalnie niczego nie gwarantuje, trzeba sprawdzać, trzeba poznawać, trzeba porównywać. I na tym chyba zakończę, natomiast w innym filmiku chciałabym poruszyć kwestię, zastanawiam się może w tym jednak poruszyć, ale ten film będzie strasznie długi. A niech będzie, poruszę już w tym. Dla kogo nisza? Dlaczego nisza w ogóle? Nisza to przede wszystkim inne wrażenia olfaktoryczne, inne wrażenia pod kątem zapachowym, inne emocje i też kompletnie inne ukazania takich motywów jak owoce czy kwiaty. Czyli motywy, które były w mainstreamie, po prostu zupełnie inaczej są ukazane, też z inną jakością w niszy, co nie znaczy, że te zapachy muszą być trudne. To jest oczywiście mylne patrzenie na nisze, że nisze to mają być jakieś, nie wiem, dymy, skóry, drewna, ciężkie, nieznane mainstreamowi nuty. To mogą być nuty znane, kwiaty, owoce, jakieś lżejsze motywy, tylko w zupełnie innym, bardziej jakościowym wydaniu. Oczywiście w większości przypadków flakony są szlachetniejsze. Te zapachy w większości przypadków mają lepsze parametry, Ale to nigdy nie jest tak, że zapach niszowy równa się dobre parametry i tak dalej. Zdarzają się niestety i w przypadku mainstreamu i niszy zapachy, które są niewarte swojej ceny, jak i też takie, które są ogromnie drogie, ale naprawdę warto w nie zainwestować, ponieważ parametry rekompensują. I tutaj pojawia się kwestia trwałość, a ogoniastość, ekspansywność to nie jest tożsame. Dlatego, że trwałość to jest po prostu jak długo ten zapach jest wyczuwalny na przykład na skórze czy na materiale, natomiast to nie znaczy, że on jest ekspansywny, że on jest ogoniasty, że on jest wyczuwalny przez otoczenie. To jest inna kwestia. Może być zapach nawet ulotny, ale przez chwilę niesamowicie ogoniasty. Może być zapach długotrwały i ogoniasty. Także tutaj są różne sytuacje i z takich marek naprawdę długotrwałych i ogoniastych. Ja bym wymieniła markę Fueguia, Profumum Roma, Olympic Orchids czy w większości przypadków Amouage, chociaż nie wszystkie. Zapachy przechodzą zmiany, przechodzą reformulacje. Niestety są to zjawiska bardzo, będące taką zmorą dla perfumoholików, natomiast niestety sami twórcy, same marki wypuszczają kolejne wersje zapachu, jakby nie informując, że te zmiany zaszły, co też powoduje niedomówienia i ludzie myślą, że trafili na coś rozcieńczonego, na coś właśnie, co nie jest oryginałem, bo kupili na przykład w perfumerii online. To jest niestety, ale zapach po reformulacji, zapach, który stracił, ale stracił nie ze względu na to, że został zakupiony w perfumerii online sprawdzonej, tylko dlatego, że sama marka tak robi. I robi to z różnych powodów. Oczywiście są zakazywane składniki, ale tak naprawdę można by było nie sugerować, że to jest ten zapach, skoro dokonano modyfikacji. I teraz tak, więc tak jak wspomniałam o tej ekspansywności i trwałości. Czasami jest tak, że mamy ekstrakt, coś, co jest niesamowicie długotrwałe, ale jest jednak takie bardziej leżące na skórze, blisko skórne. Często jest tak, że pewne nuty są bardziej ekspansywne, pewne mniej. To też jest powiązane z tym, co dla nas jest komfortowe, a co niekomfortowe, bo na przykład jeżeli mamy nutę, która jest dla nas męcząca, jakieś nuty zwierzęce, to one siłą rzeczy będą ogromnie wyczuwalne. To, czy ktoś inny komplementuje zapachy, czy ktoś inny od nas wyczuwa, to wcale nie znaczy, że ten zapach jest na nas niewyczuwalny. To jest wszystko powiązane z narządem, zmysłem węchu. Ludzie niestety, to się zauważa, mają różnie rozwinięty węch. Sam zapach mogą kompletnie inaczej odbierać, podobnie jak odbierać inaczej potrawę. I może być tak, że ogólnie zauważam, że większość otoczenia niestety ma zaburzony węch, nie wyczuwa różnych niuansów, bardzo płasko odbiera różne kwestie i stąd też to też kulinarnie pojawia się to, że jest, wydaje mi się, że niekoniecznie jakaś duża wybredność. Ja niestety zauważam wszelkie niuanse w zapachach i w jedzeniu, stąd też wiecznie mi coś tak naprawdę nie pasuje i To tak samo w życiu, po prostu ja wszystko wyczuwam, gdzie tak naprawdę ludzie tego nie wyczuwają, zaczynają to komentować później, bądź w ogóle tego nie komentują, bo nie czują. Po prostu perfumoholicy tak sobie rozwijają ten narząd węchu, poznając coraz to nowsze zapachy, porównując, że po prostu zauważają rzeczy, których normalnie się nie zauważa. Na przykład ostatnio kupiłam gorzką czekoladę, która miała dla mnie niuans mięty, co już mi kompletnie nie pasowało, bo nie lubię połączenia czekolada-mięta. Oczywiście nie była miętowa, tylko taki niuans był wyczuwalny. Czy też kupiłam taką wodę na odtruwanie organizmu, na odtruwanie wątroby, taką czarną wodę, naturalnie czarną, która miała być pita po schłodzeniu, miała być bez smaku, natomiast ja wyczuwałam goryczkowy smak, co też by się sprawdzało, bo często goryczkowe rzeczy odtruwają wątrobę, natomiast typowo woda miała być bezsmakowa. Nasz odbiór zapachu może też być różny. To, że odbiera to jakoś otoczenie, ale my tak samo możemy odbierać inaczej ze względu na to, co jemy, na porę roku, na właśnie temperaturę, na nasze nastawienie, czy to jest rano, wieczorem, po prysznicu, w trakcie dnia. Wszystko tak naprawdę ma znaczenie i warto nie skreślać zapachu, sprawdzać go w różnych warunkach temperaturowych. I przede wszystkim to, czy ktoś komplementuje, to ludzie mogą czuć, a nie komplementować. Ja na szczęście <laughs> mam takie szczęście, że faktycznie przez całe moje życie te komplementy funkcjonują, ludzie komentują zapachy, z tego też względu, że wiedzą, że jestem perfumoholikiem i wiedzą, że ten temat nie jest żadnym tematem, że to jest temat, który można poruszyć. Wydaje mi się, że dla wielu osób temat perfum jest takim tematem, że o ile nie wiedzą, że dana osoba się tym interesuje, tego tematu po prostu nie poruszają, tak jak mówię, nie komentują zapachu balsamu naszego, szamponu i tak dalej, po prostu tego nie komentują. Natomiast to wszystko zależy od otoczenia. Ja generalnie przez większość życia trafiałam na takie otoczenia, gdzie faktycznie była ta informacja zwrotna w stosunku do mnie odnośnie zapachu, wiele miłych słów, komplementów. Oczywiście, że pewne zapachy się powtarzały, jeżeli chodzi o takie królowanie w komplementach typu Sublime Balkis, czy zapachy na przykład Batito Dali, czy I Love Lacarot Honoré de Presse, czy zapachy Fueguia. Również generalnie wiele komplementów zbierały zapachy kwiatowe, zielone, tak. Natomiast zbierały też komplementy zapachy, które mi nie podeszły. Użyłam kiedyś, pamiętam, próbowałam zapach w Sephorze, który mnie nie <laughs> zachwycił. Teraz dostałam komplement, który mi generalnie chyba nie do końca przypasował, bo to pochwalenie zapachu, który mi kompletnie nie pasował, ale to już jest inny temat. Jak odszukam filmik, to podlinkuję. Generalnie, tak jak mówiłam, ludzie niestety, ale wydaje mi się, że zmysł węchu nie jest rozwijany i pomijając grupę perfumoholików, wiele osób na to nie zwraca uwagi. Perfumy są tylko i wyłącznie kosmetykiem, nie są jakby elementem sztuki, coś co podziwiamy, podziwiamy ich rozwój, testujemy i tak dalej, tylko zwykłym kosmetykiem. I w związku z tym jakby nie angażują się mocno w kwestie zapachowe, w kwestie rozwijania węchu, w kwestie też komentowania. I też po prostu mam wrażenie, że coraz mniej czują, coraz słabiej czują i tak naprawdę ciężko powiedzieć, jak to teraz ocenić, bo my tego nie czujemy. Kwestia, jak bardzo rozwinięty ma węch dana osoba, która popsikała. Inni nie czują. Też nie musi to być wyrocznią, bo może to są dalej osoby, które na przykład mają słabo rozwinięty węch. Więc w takiej sytuacji chyba najlepiej by było właśnie poszukać kogoś faktycznie, kto się zapachami bardzo interesuje, inspiruje i tak dalej, bo tutaj może będzie większa szansa, że wyczuje, że poprawniej oceni te wszystkie wrażenia, odczucia. W ogóle zauważyłam, że dzieci potrafią mieć niesamowicie dobre spostrzeżenia. Naprawdę bardzo dobre spostrzeżenia. Na przykład Darka, bratanica, bardzo trafnie oceniała różne zapachy i, że tak powiem, przyciągało ją do naprawdę świetnych zapachów. Zresztą pamiętam sytuację, że wspominała, że właśnie ciocia, no w sumie ja też byłam dla niej jak ciocia, ale inna ciocia używa takiego zapachu i nie pasował i zaciekawiły ją bardziej takie klimaty mniej pospolite, co oczywiście wróży bardzo dobrze. Generalnie właśnie tak jak mówiłam, ja, tak jak właśnie miałam do czynienia z różnymi dziećmi, na przykład otoczenie właśnie w przypadku na przykład dzieci, jakieś dzieci w rodzinie, czy tam na przykład właśnie, nie wiem, dzieci znajomych i tak dalej, to ta informacja jest. Dziecko po prostu jakby nie ma tej blokady i jak coś mu się podoba, coś, to po prostu komentują zapachy. I to chyba tyle. Od razu mogę powiedzieć tyle, że u mnie to jest taka informacja zwrotna, że ja nawet w naszym <laughs> bloku jestem przez pewnych sąsiadów nazywana panią od perfum. Mieszka takie małżeństwo z dzieckiem. Pamiętam kiedyś ten pan jechał właśnie z tym synem i właśnie jak wsiedli do windy i mnie zobaczyli, to skwitowali, że jedzie z nami pani od perfum. Także zresztą to też funkcjonowało. Pamiętam jeszcze jak mieszkałam z rodzicami, jak byłam dużo, <laughs> dużo, dużo mniejsza, wiele lat temu, to pamiętam, moja mama też potrafiła skwitować, że wie, że ja już wychodziłam, bo już cały korytarz po prostu był jak perfumeria. Ale to jest po prostu coś, co jest dla mnie bardzo ważne. Zapachy ogólnie, perfumy też, coś, co mi towarzyszy i ja po prostu zawsze wszystko rozkładam na czynniki pierwsze i to też ma przełożenie na pewno na zmysł smaku. Dlatego właśnie tak wiele rzeczy mi nie pasuje i dlatego tak właśnie wiecznie jestem wybredna, bo te niuanse wszelkie zauważam. Zapachowiec to też osoba, która właśnie tak jak mówię, to nie są tylko perfumy, to nie są tylko kosmetyki, to są zapachy otoczenia, przyrody, jedzenia. Zapachowiec to osoba, która przede wszystkim to jest tak właśnie jak ja. Nawet już jakby nie zważając na to, że potem będą konsekwencje, że będzie mi kręcić w nosie i tak dalej, to ja będąc w ogrodzie botanicznym po prostu jak byliśmy, każdą roślinę ja muszę sprawdzać. Nawet jeżeli już i tak kojarzę tą roślinę, to jest po prostu silniejsze ode mnie. Każdy listek, kwiatek, wszystko. Więc potem po prostu mam wrażenie, że nawdychałam się tych wszystkich pyłków, niepyłków i takiż efekt.
No i to tyle. A powiem tak, co też świadczy o tym, że zmysł węchu naprawdę sporej ilości ludzi, sporej ilości otoczenia jest słabo rozwinięty. To właśnie taka kwestia, jakie zapachy się najlepiej sprzedają, jakie zapachy są wybierane do kosmetyków, czy też jakichś zapachów odnośnie chemii do domu. Jeżeli takie rzeczy się wybiera, a jakieś badania się robi, jeżeli takie rzeczy ludzie kupują, to niestety dobrze nie jest. Samo to, jak po prostu ogrom ludzi w ogóle używa zapachów i nie przeszkadza im to, że używa czegoś, co po prostu używają inni, czyli czegoś, co w ogóle nie ma w sobie nietuzinkowości. Więc to już jest właśnie kwestia wrażliwości zapachowej też między innymi. No nic, wszystko chyba, co chciałam zawrzeć, zawarłam. Filmik wyszedł ogromnie długi, mam nadzieję, że ciekawy. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.